No cześć! A czy możesz teraz zostawić łapusie do góry? Za 3 sekundy. Zostawisz? Jeżeli zostawisz, to ja do ciebie nie przyjdę. 3, 2, 1, 0. Zostawiłeś? A kanał zasubskrybuj. Zasubskrybowałeś? Bo inaczej cię ugryzie. Dobra, zaczynamy.
Siemano wszystkim, banda, witam na moim kanale. I dzisiaj, banda, my z wami dalej gramy w Talking Tom i Friends. I co się wydarzy dzisiaj u nas w gierce? Boże, banda, co już u nas tylko się nie działo w tej gierce. Ale z każdym razem jest coraz bardziej creepy, creepy, creepy. Top komentarze z poprzedniego odcinku. Chcesz się pojawić też tutaj, zostawię top komentarz. A może już jutro tutaj się pojawisz właśnie ty. No a my, banda, zaczynamy. Tak, co tu w ogóle się dzieje? Każdy chce spać i coś robić. Boże, matko jedyna, jak zawsze. Tylko jeden dzień mnie nie było i już patrzcie, co tu się wydarzyło. Czemu tutaj w ogóle piano stoi w ogóle, powiedzcie mi. Tutaj jest brudno, ten prezent jakiś tutaj lata, Boże. No tak jest lepiej, banda, tak. Idziemy dalej. Tak, co tu się wydarzyło w ogóle? O, wszędzie ten prezent z tym odkurzaczem przeszkadza. Ten był odkurzacz lepiej by, słuchajcie, sprzątał. Angela sprząta, tak, co damy Beci tego pieprzyka. Chcesz, chcesz? No masz. O, zaraz, zaraz, zaraz coś będzie. Patrzcie, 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 patrzcie. O Boże, biedny Ginger został bez brwi. Jesus Christ, what is the happening? Jesus Christ, po prostu Jesus Christ. Lecimy dalej, lecimy dalej. Wszędzie tak dużo śmieci, Boże. A tylko wyobraźcie, za ile za całe życie my mamy śmieci w tym życiu. Boże, codziennie, Jesus Christ. Dobra, idziemy do basen, Ginger na basen. Patrzcie, pierwszy raz w ogóle widzę, że można grać w taki sposób w basen. Ja jestem w szoku. Co tutaj w ogóle trzeba robić? Co tutaj trzeba robić? Pomocy. Pomocy. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Chyba trzeba go... Jest. Okej, rozumiem już. Lecimy. Tak, dobra, banda, co tu w ogóle się dzieje? Tak, wychodzimy. Banda, w ogóle czemu jest taka mała aktywność? Gdzie w ogóle jesteście? To wszystko dlatego, że to jest ta szkoła, czy co? Napiszcie mi w komentarzach. Angela, co w ogóle się dzieje?
Zobacz, co tu jest.
Co? Skąd to się pojawiło? Tam ktoś jest, czy nie? Jeżeli tam jest ktoś żywy, zaplukaj 3 razy. What? Banda, tam ktoś żywy jest. Co? Aż mi gardło odpadło. Co? Ja nie rozumiem, ja nie mogę w to uwierzyć. Jakiś grób u nas leży tutaj po środku. Co? I ktoś zaplukał 3 razy, więc tam jest ktoś żywy.
Ha, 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 no cześć, potwory.
To jest Dracula, Boże, co ty chcesz?
Ja chcę dużo krwi, dużo potworów.
To nie jest brzydki. Ale co ty od nas chcesz, ty nam powiedz.
Ja chcę się napić krwi.
Chcesz się napić krwi? O Jesus Christ. On się chce, banda, napić krwi. Co robimy w ogóle? Ale my nie damy ci potworów.
A nikt nie pytał.
Angela, uciekaj, on zaraz cię capnie. Uciekajcie. Boże, trzeba ratować potworów, słuchajcie, jak zawsze. Banda, jestem w szoku. Angela, w ogóle co to było?
Ha, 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 ja będę się chował i przyjdę do was w nocy.
Ten nadgrobek, ja jestem po prostu, banda, w szoku, naprawdę. Banda! Banda, on powiedział, że on przyjdzie w nocy. O Jesus, no już noc, już jest noc. Zaraz będzie 3:00 w nocy, matko jedyna. A oni już są. Banda, uciekamy szybko na naszą willę, słuchajcie. Szybko wszyscy na górę uciekamy i zaraz będziemy rozmawiać i ogarniać. Zaraz tylko niech zrobię, załatwię kubkę, szmupkę, różne rzeczy. Zaraz ono się załatwi. I idziemy zaraz, banda, ogarniać wszystko. Musimy zrobić jakiś plan, słuchajcie. Boże, Max. Musimy, dawajcie najpierw szybko jeszcze się zabawimy w gierkę, bo musimy trochę hajsu uzbierać, żeby potem pojechać na te super shopping zakupy. Och ta gierka, och ta gierka. Te zakupy, słuchajcie, a potem tak w życiu. Do Zarki tak, potem tam, do H&M-u, Versace i do widzenia. I po hajsiorach. Co nie? No właśnie. Dawajcie, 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 dawajcie. O, o. Czy mi się wydaje, czy to Angry Birds lata? Co to w ogóle lata? Napiszcie w komentarzach. Boże, Max, znowu przegapiłeś. Co? Co tu się dzieje? No, Ginger dobrze ci idzie. Jeszcze chyba Henku dobrze idzie z tym skateboarding. W ogóle też napiszcie w komentarzach, kto z was ma skateboard. Skateboard? Skateboard. No właśnie. Przegraliśmy. Banda tarta. Tak, bandziora, no co? Jesteście, ja sam jestem w szoku, słuchajcie. Co robimy w ogóle, jak ogarniamy tą sytuację? Ten jakiś dziwny wampir, Dracula, czy ja nie wiem, kto to w ogóle jest, chce się napić krwi. To znaczy, że on swoimi strasznymi zębami chce was ukusić. Czy nas, czy w ogóle ja nie wiem. A on powiedział, że wszystkich.
Ja bardzo się boję. No bardzo, musimy coś wymyślić, pilnie.
No to musimy coś wymyślić, Ginger.
No to może dawajcie go cik-cik nożyczkiem.
No czy tam nie wiem, czy nożykiem.
Bardzo fajny pomysł, Ben. Ale mi się wydaje, że tak po prostu nożyczkiem to się nie uda.
No to dawajcie go młotkiem po głowie.
Beka. Młotkiem po głowie to wiesz. <clears throat> Nie w tej sytuacji. To jest wampir. Mi się wydaje, że mu będzie obojętnie.
No to ja na razie więcej pomysłów nie mam.
No to zaraz będziemy wymyślać, wiadomo, banda, słuchajcie. Zaraz jeszcze przy tym wszystkim pójdziemy na zakupki, wiecie, tam może nam coś wypadnie, co nam pomoże. A może wiecie co? A dawajcie, banda, damy mu to, co on chce. Dawajcie ktoś z was, na pewno nie ja, kogoś z was on po prostu ukusi i się napije tej krwi. Dawajcie na przykład, kogo? Kogo?
A dawajcie tą Angelę.
Nie, no Beka, ty Angelę co, nie pamiętasz? Sama ukusiłaś kiedyś. Pamiętasz, byłaś wampirem, no właśnie, więc dawaj tym razem ciebie. To będzie sprawiedliwe przynajmniej, co nie?
No okej.
Okej. Tak, banda, jedziemy na zakupki. Fuch, dobrze, jeszcze aż dwa razy możemy jechać na zakupki. Dawajcie do tego Lego coś tam, do puzzle, coś nam tam może wypadnie. Ciekawego. 60 monet, matko jedyna, dziękuję. To już w sumie nieźle. Dawajcie jeszcze tutaj do tego sklepu szybciutko. Pączki se... Fu, te pączki ja już nie mogę. 70 monet złote frytki, wow. Napiszcie w komentarzach, kto lubi pączki. Ja nie lubię, ja już to chyba 50 razy mówiłem. Jestem w szoku. Chyba że przekonacie mnie, jakieś super ekskluzywne pączki, tam nie wiem, pączek czekoladowo w czekoladowej polewie z czekoladą, z czekoladową posypką. Max, spokojnie, wracamy do gierki. Tom u nas już jest w smokingu, wszystko jest fajnie. On mu bardzo pasuje, słuchajcie. No co, Beka, jesteś gotowa?
Ha, nie oczekiwałeś? Zaraz będę tutaj gryźć wszystkich potworów.
A my tutaj sobie, wiesz co, wampirek wymyśliliśmy, czy ja nie wiem, jak cię w ogóle nazywać. Po prostu weź sobie tego potworka Bekę i sobie, wiesz, ukuś ją, ugryź tam, czy ja nie wiem, co ty tam, napij się krwi.
Stop, co, serio? Tak po prostu?
No tak, postanowiliśmy tak zrobić, a czemu nie? Po prostu i tak, i bierz sobie na zdrowie.
Dziwne, ale okej.
Fu, ale dźwięki, ale dźwięki. Boże, patrzcie, fu, on zjadł.
Fu, fu, co to jest? Jaka to jest krew? Taka obleśna.
Nie pasowała ci ta krew?
Co zrobiliście? Nic mi nie pasowało.
Boże, ona mu nie smakowała, banda, jestem w szoku.
Uciekam stąd.
Czasami trzeba dać wampirom to, co oni chcą. Biedny wampirek poleciał sobie.
A mi się spodobał.
Tobie się spodobał? Lo czy l? Boże, Beka, idź spać. Fuch, potwory, wszystko. Wszyscy żyją, wszystko jest dobrze. O taki u nas był dzisiaj dziwny odcinek, słuchajcie. Tu ciepłuni chyba już zdejmie Max. Tutaj nie ten... Nie rób se wstydu, bądź normalnym chłopczykiem. Jeżeli wam się spodobał ten filmik, zostawiajcie łapusie do góry, subika z dzwonkiem, nie przegapiajcie żadnych odcinków. Napiszcie w ogóle, czy mi pasowała ta ciepunia, czy nie. Zapraszam was w ogóle, banda, na odcinki niżej. Klikamy i oglądamy wszystkie filmiki za 15 dni, które przegapiliście. No a ja wam, banda, dziękuję, że byliście. Z wami był Maximshust i do zobaczenia, banda, jutro.